O, cześć! Dzięki, że oglądasz mój film. Mam nadzieję, że zostaniesz do końca. Dzisiejsza rozgrywka będzie wyglądała jak ten y, króliczek lodówkowy. Będzie fascynująca, że aż y, wszyscy zaśniemy. W ogóle ta jego broda to wygląda raczej jak mordka, a nie jak ten, a to jest broda. Dobrze, ale skończmy może analizować tę fascynującą postać, jaką jest króliczek lodówkowy. Cindi już wstała, pierwsza simka już nam tutaj wstała w naszej rodzince. Nakarm proszę naszą Peggy Brown, żeby nie padła tu trupem. W domu panuje znowu syf, kiła i mogiła. W łazience Cindi również zresztą, to tutaj to jest w ogóle hekatomba jakaś. Ale no, panienka chyba sobie poprawi, po, poradzi, żeby ją naprawić, prawda? O, dzień dobry panu. Chyba się pan obudził. <laughs> Dzisiaj jakieś ambitne rzeczy może nam się wyklarują po drodze. Zobaczymy, co nam się dzisiaj wykoncypuje w tej rozgrywce. No ale myślę, że będzie dzień jak co dzień generalnie. Jakichś specjalnych przemyśleń co do życia tych dwóch pań i tych dwóch zwierząt wielkich nie mam. O Boże, bardzo. Jaka ona rozmiłowana od rana, ta nasza Cindi. Tak, możesz mu dać tutaj buzi, buzi. Proszę bardzo. Sprzątaniem zajmę się, zajmie się oczywiście Anastasia, jak już tutaj powstanie. Dobrze, już nabawiłaś się z tym psem, to teraz możesz iść na swój popsuty kibel. Ha, ha, raczej e, brudny. A to jest popsute. O, przestał padać deszcz, także e, można coś wreszcie zrobić na zewnątrz. Ja to generalnie mam co do swojej rozgrywki, także jak pada deszcz, to nie bardzo kogoś wysyłam, żeby coś robił. A, poczekaj, tu są dwa króliczki lodówkowe. Matko święta, one się rozmnożyły! Kurde bele, może trzeba im jakieś imiona dać. Dobra, zanim wyjdziesz, to weź, e, napisz coś albo daj zdjęcie do swojego pięknego bloga, żebyś trochę zapracowała. W ogóle nasz blog to jest jakaś porażka życiowa, ale nie poddajemy się, może nam się uda w końcu zdobyć pierwszą gwiazdkę. Może zróbmy jakieś zdjęcie, takie totalnie, żeby tylko nam zapewniło więcej wyświetleń. O! Panie, chodź pan tutaj. <laughs> O Jezu, idzie nam po prostu e, świetnie, Cindi. Skoro Anastasia wyszła na dwór, to my tutaj może tak powolutku, po cichutku zrobimy jedną malutką rzecz. Tak, zajmij się naszym psem, a my w tym czasie ci, e, że tak powiem, e, przeczyścimy kibel. O, proszę bardzo, Anastasia się poczuwa do psa i w ogóle zaczyna go lubić. Ona w ogóle lubi te zwierzaczki, to ciekawe. Nawet bardziej niż Cindi. Ty masz tam ciężko pracować tak w ogóle. Dobra, czy Anastasia ma coś ciekawego do roboty? Anastasia ma coś ciekawego do roboty. Anastasia ma, nie ma dzisiaj do roboty przede wszystkim, zacznijmy od tego, więc ja mam pomysła dzisiaj. Ostatnio mieliśmy pojedynek na różdżki, a teraz, z tego co wiem, tutaj w tym zacnym mieście jest taka parcela, na której można sobie pojeździć na miotle. Ale gdzież ona się podziewa? Halo?
O, jaki dom w ogóle tutaj jest, jakiś taki, no, że tak powiem, e, nie, że to parcela, nie, że to coś, ale taki, taki porzucony dom po prostu. Ale elektrykę ma podłączoną, to też ciekawe. Ale tu się zawalił dach, tu się zawaliło to, no też to robi klimat, nie można powiedzieć. Udało się, zlokalizowałam te magiczne miejsce i nawet to jest koło Alley Style, to jest bardzo w ogóle niedaleko naszego domu. Ha! Tego, co mi się wydaje, to jest jakaś taka miejscówka, że można sobie tutaj pojeździć, polatać na miotle. Także zrobimy to. Pojeździmy trochę na miotle. W ogóle podejrzewam, że są jakieś różne rodzaje tych mioteł. Ona ma jakąś taką bardzo podstawową, bo jest czarownicą i jej się należy. Dobra, na tym sobie nie możemy pojeździć, ale co tutaj możemy robić? Możemy sobie po prostu pojeździć. O, to ciekawe. Ale dobra, na razie sobie po prostu joyride zrób dla zabawy, jakąś dla fanu.
Huh. Yeah.
No, pokaż, jakie masz umiejętności.
Aka Togi. Hacha.
No kurde, autostrada! Nie ma opcji w ogóle.
Huh. Razzle.
No, to było wspaniałe. Eee, weź jeszcze to zrób, bo ciekawa jestem, co to jest. O, przyszła do nas jakaś pani. Crumplebottom, ty na pewno jesteś jakąś tą.
Yazoo.
Ulala. O! W ogóle jaki miała śmiech przez moment, jak taka typowa czarownica. No genialne to było. Ale zaiwania, kurde, dobra jest, dobra jest. A teraz zaciekawia mnie w sumie jedna rzecz, jakby chcieć dać taką e, miotłę e, zwykłej, zwykłemu simowi, to jak on by się zachowywał? Trzeba to sprawdzić, ale to jak kupimy sobie e, miotłę może. Ale widzę, że zabawa jej od tego rośnie, więc fajnie. Tutaj jest jakaś czarownica, może sobie ją zapoznajmy. E, albo rzućmy ją, znowu, rzućmy jej wyzwanie. W ogóle można tutaj jeździć dla napiwków, to mnie rozbraja. Pani Crumplebottom. Witam panią. Czy ja panią znam?
Dag dag.
Czy pani jest czarownicą? O, jest pani czarownicą! Co my możemy tutaj e, porozmawiać z tobą? Możemy się spytać o karierę. W sumie czemu nie?
Our tubes pansaki.
A potem się wyzwiemy na pojedynek, bo w sumie czemu nie?
Na Kirisibi.
O, w ogóle tutaj też jakieś pszczółki są słodkie. I robaczki. O, tu jakiś robaczek chodzi. Może go też złapiemy, co? I ukradniemy tutaj e, miodek.
Mari.
Ty tutaj co?
Uh-huh. Gab.
Stresujesz się? Chcesz dostać awans? To się musisz nastresować. Dobra, zlitujemy się nad tobą. Proszę bardzo. Kolejny raz. Ćwiczymy nasze umiejętności.
O, oberwałaś, oberwałaś i przegrałaś. <laughs> Anastasia, jak mi ciebie nie szkoda, po prostu jesteś taką wspaniałą czarownicą, że to jest piękne. O, dobra, wyżyj się na niej. W sumie czemu nie? A ty ją znasz?
Bleku.
Kto to jest?
Ngakush.
Edgar Ashley. Nie lubi dzieci. O, popatrzmy, jak ona lata. Zobaczymy, czy się Anastazji spodoba. <laughs> Podejrzewam, że nie. A, proszę bardzo. Anastasia jest raczej taka, że doceni dobrego przeciwnika, mimo że potem go zamrozi. Już kilka czarownic znamy. Dobra, yy, będziemy tutaj bezczelnie kradli. Weź tutaj, pozbieraj trochę miodku.
Oh, Skalas.
W tych paznokciach to robi. O, i nie została pogryziona. Gratuluję pani. O, fasolki. A spróbujmy, co się stanie. Ja wiem, że to się może skończyć śmiercią e, lub tragedią, ale zobaczymy, co się wylosuje naszej Anastazji.
Rabbit Maki
Cóż to jest? A, ma żółtaczkę i masz pchły. Ha, ha, brawo! W ogóle e, Cindi dostała, e, dostała podwyżkę. Bra- brawo! Dobra, e, mamy tutaj jakieś e, rzeczy. Mamy miodek i mamy wosk pszczeli. Ile tobie zostało jeszcze tego czarowania? Dobra, weź ty tutaj się jeszcze poresearchuj tą alchemię. Bo żeby to gdzieś poszło do przodu w końcu. Dobra, Cindi wraca do chałupy i nie wiem, co będzie robić, bo oczywiście jest już zmęczona, bo jak żeby inaczej. I jest zestresowana i jest wszystko, ale nie, jak wrócisz, to masz, kurde, chociaż przeczytać ten komiks. A potem e, zrobisz jego e, recenzję. Co tam się wydarzyło? A, czwarty poziom zdobyła. A poznaj się w ogóle z tym duchem. Może coś jej można zrobić.
Ah, Zamzo.
<laughs> Kolejna rzecz do robienia psikusów. No tak, ale czy będziesz się tak śmiała, jak twoja siostra padnie trupem w pewnym momencie? No nie wiem, czy aż tak ci na tym zależy, czy aż taka jesteś zła. W sumie nie wiem, może.
We start.
Porozmawiajcie o tym, co macie wspólnego. No na przykład kolor, nie? Możesz się pochwalić, jak świetnie jeździsz i możesz się pochwalić, że masz pchły. O, powiedz, że fajnie, że jest duchem, czy tam, że potrafi się unosić nad ziemią. I po, o magii możesz porozmawiać. O ty kurde szalona, trzy magiczne fasolki chcę zjeść. Spryciula i chcesz co? Sprawdzić, czy do trzech razy sztuka, czy zasada do trzech razy sztuka działa? Ty miałaś czytać ten komiks, halo, a już przeczytałaś. Dobra, to...
Boże święty, jakie te zwierzęta są niesforne. To weź tutaj coś napisz ciekawego. To mi się podoba. Taki dzisiaj damy post. No, dwadzieścia osiem nam wzrosło, także gitara. E, co tu się wydarzyło? <laughs> e, ona jest padnięta w ogóle. W ogóle Cindi ma takie nieciekawe życie, to jest przykre. Ale no co ja poradzę, że jej celem jest praca, no. I osiągnięcie szczytu kariery. No cóż ja poradzę. No takie jest, takie jest jej zadanie w tej, w tej rozgrywce. Anastasia coś odkryła. Esencję magii. O! O, jak się miło składa. Mamy akurat miodek i, i jeszcze te. Musimy sobie znaleźć jakieś grzybki halucynki. A ty żeś coś upolował? Halo, co to jest? O! Fragment Stone of Hydrant. Gratuluję. Dobra, nakarm tę rybkę i idź spać już w cholerę. Skoro już jesteś przy skrzynce, to proszę zapłać te listy. Znaczy zapłać te rachunki. Proszę bardzo. Tutaj w ogóle stoi nasza kolekcja robaków, które użyjemy w odpowiednim momencie do odpowiedniego celu. Ha, ha! Grzybka też mamy w ogóle. Dobra, jako że Anastasia tutaj ma ochotę iść do łazienki, także cudownie się składa, ale wcześniej pójdź i, i weź go tutaj trochę pogłaszcz. A potem czeka cię mała niespodzianka. Zostaw tę tą panią, idź spać. To nie jest twoja pani tak w ogóle. Idź tutaj się najeść i spać proszę tutaj do pokoju twojej pani prawdziwej, która cię na spacery wyprowadza i kąpie, a ta cię tylko trochę karmi, więc nie bądź jej taki wdzięczny za to. Dobra, chodź tutaj to posprzątasz oczywiście. Tutaj też możesz posprząta- posprzątać, chociaż możesz to w sumie zaczarować, żeby to się samo czyściło. Ale to zrobisz później. O co ci chodzi, kocie? Możesz teraz... <laughs> Na dziewięćdziesiąt procent skoków tego kota to on po prostu leci na mordę, więc chyba nie potrafi w, w zeskakiwanie. No dobrze, to chyba będzie na tyle dzisiaj z tego pięknego dnia. Jeszcze tylko jedna mała rzecz. Mała rzecz, a cieszy. Dobra, idź pani się tutaj umyj. Także można iść już zakończyć, myślę, ten dzionek. Całe domostwo zasnęło. Także do zobaczenia rano. Tak, oczywiście pies niezawodnie obudził yy, biedną Cindi. No bo jak żeby inaczej. Czy ty czegoś potrzebujesz od nas? Potrzebujesz, żeby cię umyć niby. Umyć to potrzebuje ten kibel, żeby go umyć. On tego potrzebuje przede wszystkim. Ty to niewiele potrzebujesz. Idź tutaj sobie sniff out.
Bo to na to się możesz przydać. Dobrze, wykupiłam naszej Cindi taką oto nagrodę. Czy, nie wiem, czy to się do czegoś jej przyda, ale jest związane z pracą. A myślę, że cokolwiek związane z pracą dla niej to jest przydatne. Nawet jeśli jest nieprzydatne. Chciałabym popchać do przodu trochę tę jej logikę nieszczęsną. W ogóle to ten rozwój tej umiejętności logiki daje nam nowe możliwości trollowania siostry, także ja chcę z tego skorzystać jak najbardziej. Co ty wyprawiasz? Halo? Czemu ty jesz miód na... Nie, kobito, nie marnuj tego głupia! Zjadaj te swoje gofry tutaj, a nie będziesz wpieprzała na śniadanie miód? No ale kurde, przynajmniej jej to trochę humor może poprawiło, ale to chyba tylko tak odrobinę. Kto tutaj nam znowu rachunki przynosi? Halo? Proszę się stąd wynosić. My nie płacimy rachunków. Dobra, tak w ogóle to gdzie są tutaj te szachownice? Bo ja szukam i szukam i nie mogę tutaj nic znaleźć. Panie, jest. Przy szkole. No dobra, to jedziemy do szkoły, żeby pograć w szachy. Proszę bardzo. Mm. O matko, tu jest ciuchcia! O, jakie bajeranckie! To jest w ogóle chyba Sunset Valley. Jakie to słodkie! Żyjemy po prostu w symulacji. Jakie mini wersje w ogóle tych parcel tutaj. Pamiętam, że w The Sims dwa był taki, taka makieta w, bodaj w czas wolny, ale ona była normalnie interaktywna i Sim mógł na niej coś robić. Zbudować ją czy coś takiego, nie pamiętam. E, ale tutaj jest tylko statyczna. Ale i tak jest spoko. Nawet mamy tutaj spa. O matko święta, jakie to urocze. Dobra, Cindi już wreszcie jest. Także bierz się za robotę. Chcesz się poprawić tą logikę. Myślę, że prędzej tą logikę poprawisz, niż zdobędziesz te sto pięćdziesiąt followersów na tym swoim nieszczęsnym blogu. A ty idź się tam trochę magią pobaw. Gdzie ty jesteś? Halo? E, tak, pobaw się magią. O! Czyżbyśmy już nie musieli się martwić, żeby rozkochać w sobie naszego e, Aidena? Może to nie będzie wcale takie trudne, tylko łatwiejsze niż nam się wydaje. O, ale to jest jej pierwsze pragnienie. Kurde, cała normalnie Anastasia. Dobrze, zrobimy to. Dobra, weź tutaj zrób self-cleaning w ogóle. Kurde, wszystko te koty i te psy psują normalnie jak dzieci. Dobra, ale za moment obie panie idą do pracy, więc coś tam, coś tam zarobią. Rachunki jeszcze nam nie przyszły, ale chyba się zapowiada. No, Anastasia, wyciągaj różdżkę i zaczarowuj tego swojego Aidena, bo kurde bele, bardzo powoli nam idzie zarabianie tych pieniędzy. Trzeba sobie z kimś flirtnąć, ale ona serio chyba potrafi jakiś ten czar, tak, miłosny rzucać.
Sorbaje.
Wolałabym to najpierw na kimś wypróbować, nie, niekoniecznie na Aidenie. Dobra, drogie panie, yy, czas do pracy. Yy, jedna i druga z tego, co widzę.
Także Cindy, proszę się tutaj y, zabierać i kończyć już te rozgrywki. Tak, a Cindy oczywiście taksi, bo ją stać, a jak, żeby inaczej. W ogóle jakie piękne motyle fioletowe latają na, za naszym domem. Mo- można było je złapać. Ty, kot, może złapisz? Złapisz? Może złapiesz je? Także dobra, tutaj Cindy ciężko pracować. Ty też weź się trochę za pracę, żebyś wreszcie zdobyła ten pierwszy awans. No. Patrzysz na te motylki, to może je złapiesz w takim razie. Specjalnie ci tutaj... Aha, że się ominą. No, Salem, nie należysz do naj, najbardziej inteligentnych kotów. A nie, przepraszam, jest nawet genius. No coś tak umknęło mi właśnie. No ale z kolei pies to... No cóż, przynajmniej <laughs> jest lojalny. No dobra, aha, bo ty też żeś tutaj łapiesz jakieś karaluchy, a nie możesz złapać tych motylków pięknych. W ostatnim odcinku mówiłam, że nie da się zagrać w szachy na kompie, ale gdzieś wyczytałam, że to chyba kwestia, że po prostu mamy starego gruchota, na którym się nie da grać. Tak więc, tak z ciekawości, muszę sprawdzić. Yy, jeśli bym sprzedała ten piękny komputer, to... <laughs> Dobra, to trzeba zrobić to inną metodą, po prostu pójść do biblioteki. Może tam będą mieli komputer. Jakiś lepszy. Chociaż oni też tu mają. Tak, oni tutaj też mają stare pudła. W sumie czego my się spodziewamy? To jest miasto zapomniane przez Boga, przez technologię, <laughs> więc, więc są tylko stare pudła. No, nie ma tutaj. To można by odwiedzić w sumie jakichś sąsiadów. Może u sąsiadów byśmy mogli sprawdzić. O, u Aidena. On na pewno ma jakiś nowoczesny komputer. O, kot złapał węża i jakiegoś karalucha, pająka, po czym padł trupem. Tutaj śpi, a nie złapał za cholerę tego, tych pięknych motyli tutaj latających. Kurczę, fajnie by było poznać jakiegoś pana, z którym moglibyśmy sobie porandkować, więc może byłoby warto się wybrać znowu gdzieś, gdzieś, gdzieśkolwiek. Dawaj, pójdziemy tutaj. I może sobie z nim zaflirtujemy dzisiaj, tak żeby sobie humor trochę poprawić, bo chyba tobie jest potrzebna poprawa humoru. Dobra, Anastasia już powinna kończyć tą swoją prackę. Jak tam z awansem? Aha, czyli musimy poczekać jeszcze. Czy nie? Czy mnie zaskoczysz? Nie, Anastasia, ty mnie nie zaskoczysz. O, jaka tutaj w ogóle jest nowoczesna willa. Kto tu mieszka? Pok Household. Kurczę, nie spodziewałam się, że w takim mieście taka willa, może to jakąś ciekawą historię ma ten, a, ta rodzinka. <laughs> Dobra! Fajnie wyglądająca y, barmanka mnie zachęca, żeby tutaj spróbować. A co tam, napijmy się jakiegoś drina. Może się pojawi tutaj jakiś, jakiś gentleman. Dobra, nie ma co tracić nadziei. Tam barmanka wygląda, jakby się znała na rzeczy.
O, no, na robieniu drinków, jak widać, się zna, bo Anastasia jest zadowolona jak najbardziej. <laughs> Oczywiście, że będzie się z nią kłócić na jakiś temat.
Bazindaben Nifta. Nzimba Kistufi.
A...
You like it?
O, przyszedł jakiś gentleman. Proszę bardzo, tutaj z drineczkiem sobie zagadamy do niego już, już. Upolowaliśmy kolejnego.
Suzel.
Spytajmy się go, czy jest singlem na dzień dobry, a co nam?
Shinana Kerekesere. Keresere Kipo?
Co nam szkodzi?
Mari.
O Boże, a ta już zwątpiła.
Jarka.
O, tu jakiś drugi biznesmen przyszedł. Kurde, bela, się spamowali nieźle. <gasps> On nie ma nikogo! Ale on też nie wygląda na takiego, z którym można sobie zrobić jakiś prze- przelotny flirt, tylko raczej tak, no raczej tak podejrzewam, że no można by było z niego jakieś kaskę wyciągnąć.
Awatu Pansaki. Ma Kiritsidi Prakani?
Przyszedł tutaj jakiś ten, wilkołak.
<laughs>
A wilkołak się moim zdaniem nadaje idealnie na, o, nadaje się idealnie na romansik, bo, bo można, tak jak wspominałam w poprzednim odcinku, porobić na nim eksperymenty.
Dag Dag.
Jaka obraza tutaj jest, kurde, nie! <laughs> W sumie to jakbyśmy wreszcie ogarnęli nasz czar.
Kilash.
E, o jakoś pigułach mu opowiada.
Shakafimawib. Priashni Glavit Glavit.
Jakbyśmy ogarnęli nasz czar, em, żeby się w nas zakochiwali, to w sumie drżyj świecie.
Stupinaki. Kufa.
Bligi.
Wszystkich możemy w sobie rozkochać.
Chanishusha. Makfuli.
O czym ty...
Mraki to Blaskidivi.
A, on chyba pracuje w medycynie? Co ty mówisz? Ale spytajmy się go, czy jest singlem, no już nie będziemy tacy. Będzie łatwiej wtedy.
Yasuni her Brifna.
Ale chyba bym jednak postawiła na jakiegoś supernaturalsa, bo ten pan wygląda mi nadal na zbyt poważnego.
Lexnor. Chikimaku.
A tutaj taki przelotny romansik właśnie z wilkołakiem.
Mm, mm-hmm.
O, skomplementujmy mu futro.
Oh, Zanda too. Kilashmi.
Po prostu... <laughs> Piękna i bestia. No, ja myślę, że jestem zdecydowana, także mm, weź tutaj sobie jeszcze o czymś porozmawiaj z nim. Mm, powiedz, że bardzo lubisz naturalsów.
Kinashtem. Jibig. Nasubi.
Pogłaszcz go po brzuszku. Ta znowu w ogóle zmęczona wraca do domu.
Naglava.
Ta praca ją wykańcza po prostu.
Ushta.
Napisz es em es a do Grima.
Instem. Oh, Jamunga.
<laughs> Jezu, jaka ta interakcja jest dziwna.
Jigamu.
<laughs>
Yazi.
Boże święty.
Huh? <laughs>
Ale pogłasz-, pogłaskany po brzusiu, misio. Dobrze, to ty taki rozochocony, to może byś yy, był zainteresowany, jakbyśmy tutaj troszeczkę cię po ten, popodrywali.
Mira.
O proszę, już jest zainteresowany bardziej. No, no, no. Dobra, poflirtuj z nim troszeczkę, tak, poobiecuj mu gwiazdkę z nieba.
Hmm. Shana.
No i na razie jest super, mimo że jest unflirty, to wystarczyło pogłaskanie po brzusiu i wszystko, wszystko pięknie. I się rozkręcamy.
Hey, Mukana.
Więc to może być nasza, yy, nasza szczęśliwa noc dzisiaj.
Krimna.
Jeszcze z nim raz tam flirtnij i może go będziesz mogła pocałować zaraz.
Ira.
Dawaj! First kiss i już. <laughs> No, no, no. I już. I Anastasia przeżywa swój pierwszy romans. Boże, ona jest w tragicznym stanie. Weź ty się, idź spać. Dobra, e, co by tutaj jeszcze widzisz? Anastasia, nie potrzebujesz czarów, żeby przekonać do siebie mężczyznę. Widzisz, jaka jesteś zdolna? Uwierz w siebie. Czekaj, a może cię zaprosimy do, do domu naszego w sumie? A dobra, zaprosimy go, a co nam szkodzi tam? Nie, nie, nie patrzy, nie, na, nie zależy nam, jak on będzie patrzył na nasz status.
Tubes Pasaki. Ma Kirixili Prakani?
A widać, że pan jest ewidentnie zainteresowany.
Nimbrat.
Także zapraszam, zapraszam do nas. A w ogóle tak z ciekawości to, czy on y, nie powinien się zmieniać chociaż na chwilę w człowieka? Czy on tak cza- cały czas powinien być tym, tym wilkołakiem? Już mnie to dziwi trochę. Dobra, siadaj na fotelu, rozgość się. Nie patrz na te brudne talerze. To, to nie ja, to siostra. Jutro zrobimy jej o tą awanturę, nie martw się. Spytajmy się go od razu, czy chce zostać na noc. Oczywiście, a jak? No bo dlaczego by nie?
Boom. Cerna Jab.
No, paznokciami to oni się świetnie dobrali w ogóle, kurczę, takie same długości. Dobrze, to proszę jeszcze tak, flirt.
Whippu.
Eee, oczywiście hit e, moment of the moment of... E, heat of the moment kiss. To jest moja w ogóle ulubiona interakcja. Eee, jeszcze kiss. Jeszcze przytulasek.
Mm.
Może jeszcze shy kiss.
Chusha?
Tylko się z psem nie pogryź, dobra? Ej, gdzie ty się wybierasz? Halo, to nie ty... Aaaa, gdzie on idzie? Idzie nam zepsuć kibel? Nie, <laughs> idzie, idzie go umyć. <laughs>
Oh.
Oj, oj, oj. Dobra, spróbujmy szczęścia. Chodź, Anastasia, dopóki on jest dobry. Tak, tutaj nam przychodzi straszna informacja, że nie jesteśmy już przyjaciółmi z Aidenem. Ale spokojnie, to jest tylko chwilowe. W czasie, kiedy my oczywiście tutaj <laughs> próbujemy wykorzystać brzydalka. Co on będzie zrobił? Co? Kurde, jakiś czysty ten... Ten, ten... Tak, na pewno try for, for baby. <laughs> Nie, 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 nie. Tak, a potem będziemy ten, z Aidenem e, się ochajtamy i urodzimy dziecko wilkołaka. To wcale nie będzie podejrzane. Nie, no wcale. No, si, Ana, no, Anastasia tutaj gotowa na wszystko generalnie. Taka poza jakby. Gotowa na wszystko, wyrwała już pierwszego. Nawet go nie spytaliśmy w sumie o karierę. Ona nawet nie wie w sumie, gdzie on pracuje, ale to nie ma żadnego znaczenia w tym momencie, żadnego. No i Anastasia tutaj wyrwała. Może nie jednego z najpiękniejszych, ale przynajmniej coś się udało. W ogóle jakie on ma kapciochy, takie... <laughs> Takie ciapy. <laughs> Chociaż ciekawe by było w sumie być z takim wilkołakiem. Ale może zrobimy tak, że Aiden będzie naszym mężulkiem, a, a tutaj pan e, Argus będzie naszym kochankiem. A w sumie dlaczego nie? No i stało się, proszę Państwa. Stało się. Także dzień można zakończyć bardzo optymistycznie. Myślę, że to po- poprawiło jednak humor mocno Anastazji. No, ale <laughs> Anastazja nie ma litości, kurde. <laughs> Jak to mówią, one night stand i, i do widzenia panu, tak? Dobra. To myślę, że tym optymistycznym akcentem wyrwania wilkołaka, a w następnej kolejności, e, mam nadzieję, wampira, pozwolę sobie zakończyć ten odcinek. Także dzięki za uwagę i pa pa!